Mnie wiele razy centralny dał w kościach każdemu, a to tam coś się zmieniało, a to z wózkiem się nie mogłem przebić, ale generalnie to mam do niego serce, bo, bo mi się kojarzy z dzieciństwem, z młodością, z wakacjami, z wyjazdami, ze szkołą, ze wszystkim tym, co w sumie jest dobre.
Chodzi o Arseniusza Romanowicza i Piotra Szymaniaka, mistrzów skromności, ale też mistrzów architektury, którzy zafundowali Warszawie najpiękniejsze dworce kolejowe.
siedemset. Pani była pierwsza. siedemset złotych po raz pierwszy. Ja wiem, rozumiem. dziewięćdziesiąt dwa. tysiąc, tysiąc dwieście. Uparła się pani. tysiąc pięćset. Pani z numerem sto czterdzieści dwa daje tysiąc pięćset. Mamy dwa tysiące, numer sto dwa daje dwa tysiące. Czy ktoś daje? Jest siedem pięć, kto daje dwieście?
Kojarzy mi się z zamkniętym dworcem, który był zamknięty, kiedy Leonid Breżniew przyjeżdżał i po prostu nie wolno było tutaj się zbliżać szarym mieszkańcom. Przypomina mi się tutaj, że było kiedyś kiełbaski były sprzedawane z rożna.
Na co pan poluje? Co by chciał pan kupić?
Zegar lub W C lub zakaz palenia.
Mamy sześćset, czy ktoś daje osiemset? sześćset, osiemset. Pani daje osiemset złotych. Centralna o, obustronna. Do czegokolwiek to weźmiecie, będzie fajnie wyglądało. siedemdziesiąt pięć, przepraszam, ale od tego muszę zacząć. Mamy siedemdziesiąt pięć w ogóle? Mamy, bardzo dobrze. Kto daje dwieście? Czy mamy dwieście? Mamy dwieście. Kto daje czterysta? Jest czterysta. Kto daje więcej? sześćset. Mamy sześćset. Kto daje tysiąc od razu? No.
Salon warszawski się tutaj cały zjawił. W tym kontekście widzę to tak, że każdy chciałby z tego centralnego coś wynieść i jest moda na dworzec, stał się modny po prostu. No, w tym, w tym kontekście e, widzę, że chłodna, e, designerzy warszawscy, e, wszelkie kluby, graficiarze, u których czasami zamawiam pracę e, do różnych moich e, projektów, przyszli tutaj i dzisiaj chcą kupić coś z centralnego. To oni nie kupują tego nad wannę, oni kupują to, żeby przechować to dla dzieci i potomności.
Mamy sześćset, pani teraz była najszybsza, mamy sześćset, kto daje osiemset? Mamy cztery osiemset po raz pierwszy, mam... Dżentelmenem to pan będzie, jak pan kupi i jej odda. Dobrze, zatem mamy cztery osiemset po raz drugi.
Muszę powiedzieć, że udało się Państwu z tym dworcem polskim no, stworzyć markę, która, która zaczyna żyć, która, przesta- która odrywa się od e, takiego źle odbieranego przez ludzi P K P, która zaczyna pokazywać, że można coś, że można coś zmieniać i że coś się, że coś będzie się dziać i, i może być lepiej niż dotychczas w naszym dość malkontenckim społeczeństwie było, że zawsze źle i będzie trwać, trwać źle.
cztery dziewięćset po raz Trzeci sprzedane, brawo!
To jaka to jest ta magiczna kwota, którą pan przeznaczył?
Rękawem i lekko popękane.
cztery dziewięćset.
Kto się o to oparł na przykład, nie?
Co pani na to, pani żono?
I się wgięło.
Zatkało, ale dobrze, ale
Ale,
Nie no, mamy
dobrze.
Oła!
sentyment, chcieliśmy mieć coś wyjątkowego.
To troszeczkę bardziej zmarnowane, ale oczywiście zaczynamy od siedemdziesięciu pięciu złotych.
Takich, takich tablic nie ma wiele w Polsce, w związku z tym stwierdziłem, że, że warto.
Mamy siedemdziesiąt pięć, dobrze. Może trochę więcej, może cztery czterysta po raz, trzy. Ci sprzedane. Brawo! Kupił pan kawałek miasta. Gratuluję.
ale co, miał być W C i jest sektor?
Stronny pięćdziesiąt dziewięć i na razie siedemdziesiąt pięć złotych już
W C też jest.
Aha, to dwa.
mamy. Czy ktoś daje?
W C też jest.
Mamy tysiąc. Proszę pani, mamy tysiąc. Zjadła pani tort? Wasza siedemdziesiąt pięć złotych. Liczy pan na to, że reszta przyśnie.
I co pan czuje, panie Hubercie, po takim szaleństwie?
Ja nic nie czuję, widzę liczby tylko przed oczami teraz. Natomiast tu przychodzą jacyś ludzie, którzy mają w ogóle jakieś pociągi w głowie. I oni są tak nakręceni, że oni nie są w stanie odpuścić. Po dwóch i pół godzinach mam ostatnie licytacje, ostatnie obiekty, gdzie oni po prostu nie mogą jeden przez drugiego się przebija. To jest, to właściwie tylko oni mnie utrzymali przy życiu, bo gdy, gdybym ja miał tu gasnącą widownię, to ja bym się tu przewrócił przy tej mównicy. A ponieważ miałem z kim licytować, to był fan.
Peron drugi, dlatego że właśnie do Łodzi odjeżdża albo przyjeżdża.
Co my tu mamy? Sektor czwarty. A jaki cel? Przeznaczenie? Gdzie będzie wisiał?
Do salonu.
Do salonu?
Tak, do salonu.
Naprawdę, proszę pani?
Naprawdę.
Tylko mieliśmy trochę mniejszy budżet na to przeznaczony, bo chcieliśmy wydać około trzysta złotych, ale ceny tutaj były takie, że dziewięćset.
Czyli ile? dziewięćset złotych.
Jest na spółkę kupione, więc już musimy być razem na zawsze.
Czyli sektor czwarty połączył tych ludzi.
O, sektor czwarty.
Musimy ich pokazać razem. Sektor czwarty, sektor czwarty połączył tych ludzi na dworcu centralnym. Dobranoc. Dobranoc.